Siema, siemaneczko, z tej strony Kitols i ze mną jest...
Adam.
Dobra, o nie, uderzysz? A jednak nie możesz, dobra. Głupi wstęp, najlepszy, jaki mógł być, w Infection Smile. Tak się nazywa ta gierka. Ej, czy mi się wydaje? Dobra, chodź, umrzyj.
No jestem.
To kliknij ten, wejdź w tamte pomarańczowe. I chodź. Dobra.
Już idę.
Hop. B.
Gdzie jesteś?
Chodź. Tam, gdzie na początku poszłeś.
No widzę ciebie, grasz. Okej.
Oj, nie. Dobra. Jestem. To mogę sobie zdobyć punkta. A ja idę do bagna smutku. Z wielką głową. Czekaj, ja tu. Taktyka tarcia. Nie wolno ci tego klikać. Albo kliknij. Dobra. Oj. Oj, kusi, kusi. Dobra, będę. Bo i tak za rogiem jest bagno.
Czekaj, bo ja Batmana nie wziąłem. Wracam po Batmana.
Serio.
Serio.
Dobra.
Broń.
Do bagna smutku.
To.
Czemu ja nie mam twarzy w ogóle? Chodź, chodź, chodź. Ej, czekaj, co tam jest do góry?
Chcę pomysł na punkty, bo mi ja tak akurat mi się trochę słabo gra.
Czekaj.
Bo nie widzę, co jest przede mną.
Hop. Dobra, ja wchodzę. O nie, nie wejdę. A, tutaj są kłody.
Okej. Nie, no nie, to jest to białe.
No, musisz tego unikać. Nie?
Idę spłonąć. Ale się. Biorę Batmana.
O nie, umarłam. You are now human team. Nie rozumiem, o co chodzi. Dobra. Pierwsze, co musimy zdobyć, shotgun albo coś takiego, nie wiem. Cokolwiek, jakąś dobrą broń. A dlatego, że ja mam 753 punkty.
Kurczę.
Chyba. Nie widzę dokładnie, bo ja mam ucięty kawałek ekranu. Ale mi się wydaje, że 3.
Poczekaj, bo tutaj jest taka... Co to jest za zardzewiała szafka? O co chodzi? Się nie sugeruje? Niby co se sugeruje?
To trzęsie mi sugeruje właśnie.
O, ta szafka. Nie, nie ma już shotgunów, dobra.
Gdzie ty jesteś?
Nie, umarłem, dobra. Nie był shotgun. Nie. O.
Ty już nie żyjesz?
No, ja umarłem.
Widziałam, ja też ciebie widziałem tam w rogu, tam na dole.
Nie.
Ta gierka jest wręcz za trudna. Bardziej jak się ma przybliżoną kamerkę na maksa.
No to sobie oddal.
Ale nie da się. O, idę na ring, ekstra. Ale dlaczego nie mogę wejść? No dobra. To idę do ciebie, gdzie jesteś? Ja czekam na dworze. No bo gdzie ty jesteś? Ja czekam na ringu.
Na ringu?
Jestem przy ringu. O, widzę cię.
To chodź trochę dalej.
Czekaj, czekaj tam, gdzie jesteś. Czekaj tam, gdzie jesteś. Widzę cię.
Siema. Ale o co z tym chodzi?
Don't move.
<gasps> O!
Jeden.
To dobrze, że tutaj coś takiego wymyślili. O co tu chodzi? Czekaj, pooglądajmy sobie zdjęcia. Zatrzymajcie sobie filmik, jak chcecie to poczytać. I miss internet. Zapomniałem o internecie, czy coś takiego. <gasps> Tam jest bank. Chodź szybko. Jeszcze nie otwarty bank. Szybko, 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 szybko.
Myślałam, że można sprintować.
Nie. Wtedy ci przybliża. W sumie to mogłem ci o tym wcześniej powiedzieć.
Dlaczego ma coś nie?
Zbuduj bombę i musimy czekać paręnaście sekund. I nie może spaść na ten. I tutaj ma zostać. I nie możemy być blisko niej.
Uciekamy czy...
Chodź tu. I albo pilnujemy wejścia. Nie, to ona jest dobra.
Ale chciałem...
O! Trzeba zabierać punkty.
A to są punkty!
No.
O nie, no, wszedłem to białe.
Ja też! Broń Skarmela. Potrzebujemy tych funduszy, aby wspierać szczęście na całym świecie.
Cześć.
Ha. Dobra, to umieramy. Pyk. I umarłem. Ale pięknie się położyłem.
Umarłem.
Ej, a ty, co ty tam robiłeś? Nie no, ja nie rozumiem tej gierki czasami. Dobra, nie. O nie. Dobra.
Uciekaj. To jest infekcja, ja idę tam. Bazy. Gdzie ty jesteś?
Ja sobie skaczę. Nie! Umarłem. Prawie.
Prawie? No to gdzie jesteś? Ale tam, na poprzednim.
Cześć.
Myślałam, że na ringu walczysz.
Nie, ja jestem koło ringu. Aha, ja umarłem? Nie. Nie wiem nawet, ile mam HP. Co? Czemu nie?
Nie.
Dobra, nieważne. Jak będziecie chcieli jakąś gierkę, to po prostu powiedzcie.
Skąd?
Bo mamy kilka gierek do obczajenia. Po prostu musimy dobić kilka jeszcze subskrypcji albo lajków. 10 lat. Nie, powiedzmy jeden like i już możemy ten. Już mamy nagrywanie. Jakby nagrywanie.
Też mam butelkę.
No to bierz, bo ona jest lepsza. Co to jest za samochód? Czekaj.
Gdzie ty jesteś?
Ta mapa została Aha. To jest powiedzenie, przez kogo została zrobiona. Chodź.
Widzę, gdzie ty jesteś. Co to jest?
Chodź, bij, bij, bij. Biją. Jeszcze raz.
Czekaj!
O. Zabita. Przeskocz.
Kolej... Butelka mi się skończyła.
Trudno.
O nie, wszedłem przez ten laser. Nie zauważyłem.
Nie.
Zaczekaj tam, ja już do ciebie biegnę.
Czekaj.
Dobra, biorę butelkę i Batmana.
Nie. Co? Czemu mi nie dotknęło?
Biegnę. Zaczekaj, no tam nic nie rób beze mnie.
Nie. No pomóż, chłopie. Chłopie, pomóż, pomóż, pomóż. Niech ktoś mi pomoże.
Gdzie?
Nie. Czekaj, a tu... A nie można tego kliknąć. Dobra, ja też zostałem zamieniony. I podzielony na dwie części.
Ja wracam do ciebie.
Dobra. Musimy teraz przetrwać. A jak już zwiedziliśmy parę map? O, dwie osoby. Dobra, czekamy. Ja. O nie, z kim ja jestem?
Gdzie ty jesteś właśnie? A ty jesteś na ringu. Fight! Maciej, Maciej.
Wygrałem. I to na esie. Chodź.
Nie, zjada mnie, zjada mnie. Zjada mnie. Zjada mnie.
<gasps> Ale odkryła sposób.
Tak, bo ja już ginę.
Dzięki. A.
I zginąłem. Jestem szczęśliwy.
Postanowiła mnie zdradzić.
Dobra, już ginę.
Postanowiła mnie ktoś zdradzić. Pomógł i zdradził.
On mnie zdradzi.
Biorę butelkę, lata.
Czekaj, co to jest?
Nie biegnę. Na przetrwanie gramy.
Czekaj. Shift i co tam? Tam coś jest. Oj, czekaj. Wesoła minka.
A gdzie ty jesteś?
Za ścianą.
Tam gdzie jestem?
Kurde.
Przy wiatraku?
Góra dudni. Nie. Dobra. Dobra. I ktoś tam jest. Tylko nie wiem kto.
O kurwa. Bi, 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 bi.
Coś tam jest. I dywan.
Ale jest silniejszy.
Coś tam jest.
Nie, nie. Proszę, ratuj mnie ktoś.
Ja zostałem zamieniony.
Zabity?
I ty też. Umrzemy. Więc
Nie, koluzja, koluzja mnie zaraz.
kończymy ten odcinek, bo umarliśmy. To narazka, widzowie.